Słuchajcie, i zrobimy sobie drugi wyścig, ale żeby go zrobić, potrzebujemy folię aluminiową. Ja akurat rozłożyłam ją, zobaczcie, w zlewie, ale można zrobić to w misce, w wannie, w jakiejś, nie wiem, brytwannie od ciasta, tak, dużej blaszce. I potrzebujemy marker suchościeralny, tak? Ze zwykłym markerem to niestety się nie uda, ale jak ktoś ma suchościeralny, no to wyjdzie fajna zabawa. Słuchajcie, wykładamy taką folię aluminiową. Pod spodem jest ta świecąca część. My będziemy malować robaczki na części matowej. I ja rysuję, zobaczcie, dwa pająki. Mogą być pająki, mogą być inne robaki. Na co macie ochotę? Mogą być żabki, jeżyki, co tam chcecie. I zrobię tutaj nogi. Taki jakiś pająk nam. Trochę pokraczny, ale trzymam jedną ręką telefon, a drugą maluję i to tak niekoniecznie chcę wyjść. Zobaczcie, mamy już dwa pajączki. I teraz sprawa wygląda tak, że nalewamy pomalutku wody i będziemy patrzeć, co się dzieje. Widzicie, odrywa się od folii. Drugi też się odrywa. Ok, i już pływają. Słuchajcie, teraz bierzemy słomkę. Potrzebujecie do tego albo siostrę też, albo brata. I robimy zawody. Zobaczymy, kto jest szybszy, kto jest wolniejszy. Bierzemy słomkę i dmuchamy. O, jest, jest i meta. Ale zobaczcie, jak biegły, aż im nogi podpadały. Słuchajcie, możecie to zrobić, mówię, w zlewie, w wannie, w jakiejś misce, brytwance od ciasta i robimy zawody. Kto będzie pierwszy na mecie, ten oczywiście wygrywa. Miłej zabawy. Do usłyszenia.